Cześć, moim gościem dzisiaj Wojciech Haremza z ICEA Group. Cześć, Wojciech.
Cześć.
Od czego może, może zależeć strategia S E O?
Taki najważniejszy chyba element, który ma wpływ na strategię, to jest to, jaka jest strategia biznesowa, jaka jest wasza biznesowa strategia. Strategia marketingowa, strategia S E O jest częścią strategii marketingowej, nie może wynikać tylko i wyłącznie z naszych własnych zachcianek czy naszych widzimisię. Strategia marketingowa, w tym strategia S E O, jest po to, żeby wspierać strategię biznesową. I bardzo ważna rzecz całej strategii to jest znalezienie synergii i punktów styku między innymi kanałami marketingowymi. No bo S E O to jest jeden z elementów, ale S E O bardzo mocno wpływa na wszystko, co się dzieje wokół.
E, Wojtek, masz, tak jak już wspomniałeś na samym e, początku, bardzo duże doświadczenie, piętnaście lat, e, więc może zdradzisz nam swoje wskazówki doty-, dotyczące efektywnego S E O w sklepie internetowym.
E, bardzo często spotykamy się z tym, że mamy na przykład sklep, sklep z sukienkami, e, no i sukienka nazywa się Sunshine. No, nazwa piękna, super, e, ale nikt poza człowiekiem, który widzi jeszcze zdjęcie i tak dalej, nie wie, że to jest sukienka. Tak? Jeśli zrobimy to sukienka letnia Sunshine, no to już łapiemy frazy typu sukienka, sukienka letnia, no a po nazwie samego modelu to pewnie i tak nikt tego szukać nie będzie, no chyba że jesteśmy wielką nową marką i faktycznie po modelach naszych ubrań ktoś szuka, tak jak na przykład, nie wiem, New Balance czy Balenciaga i tak dalej, mają swoją numerację produktów, po których ludzie szukają, no ale raczej zakładam, że nie słuchają nas w tym momencie właściciele wielkich koncernów modowych, tylko raczej przedsiębiorcy.
Ale sobie tego życzymy.
Link building, pamiętajcie o linkach, jeżeli gdziekolwiek coś publikujecie, ktoś publikuje o was, róbcie po prostu dużo link buildingu. Link building jest jednym z najdroższych elementów całej kampanii S E O, więc im więcej jesteście w stanie linków pozyskać, tym lepiej dla was. Też polecam może, jeżeli ktoś by chciał zadanie domowe i potestować sobie różne rozwiązania, to myślę, że mam pomysł.